Cześć, dzisiaj będzie o bieganiu, czyli jeżeli masz taki odruch, o nie, tylko nie to, to możesz zacząć scrollować od razu w dół, na pewno za chwilę znajdziesz jakiś śmieszny film z kotkami. Jeżeli zostałeś, to nie będzie o bieganiu, tylko będzie o bieganiu jako metaforze pewnej. Wczoraj przyjechał do mnie medal, wirtualny bieg Konstytucji. Teraz, ponieważ nie ma biegów, więc w ogóle bardzo ładny jest. Bardzo ładny i podoba mi się też z Konstytucji, ale nie będę politycznie tego komentował. Nie ma biegów normalnych, są biegi wirtualne, można się zapisać na ten bieg. W wyznaczonym dniu przebiec wyznaczony dystans, zarejestrować to za pomocą zegarka czy za pomocą telefonu, wysłać do organizatora i dostaje się normalnie medal. W tym roku od lutego nie dostałem żadnego medalu, więc to jest naprawdę takie fajne wydarzenie. I teraz ktoś powie, dlaczego o bieganiu, o co chodzi, znowu smędzi gościu i w ogóle bieganie jest nudne i bez sensu. Być może dla ciebie bieganie jest nudne i bez sensu. Ja odkryłem bieganie bardzo późno i to jest dowód na to, że można zacząć późno. Miałem czterdzieści dwa lata, jak zacząłem biegać, czyli to trzydzieści pięć lat temu było. I jestem maratończykiem, zdobyłem koronę maratonów, jestem ultramaratończykiem i tak dalej. Przynosi mi to radość. I to jest kluczowe. Wiadomo, że nigdy nie będę zawodnikiem, który będzie zdobywał jakieś, wiecie, rekordy, będzie bił. Ale być może, jeżeli będę biegał wystarczająco długo, to może będę miał rekordy w swoich, w swojej kategorii wiekowej, jeżeli mój wiek będzie już trzycyfrowy i ciągle będę w stanie się poruszać w własnych siłach. I mówię o bieganiu dlatego, że mm, warto robić rzeczy, które przynoszą radość. John Lennon powiedział kiedyś, jeżeli marnowanie czasu przynosi ci radość, to to nie jest czas zmarnowany. I teraz z punktu widzenia sytuacji, w której jesteśmy, yy, potrzebujemy dużo paliwa mentalnego, które pozwoli nam przetrwać, funkcjonować efektywnie, robić sensowne rzeczy, nawet jak nam się nie chce. I to paliwo się bierze z wielu różnych obszarów, między innymi z robienia, zrobienia rzeczy, które przynoszą nam radość. Więc na dzisiaj chciałbym, żebyś się zastanowił, czy zastanowiła, co takiego przynosi ci radość, albo przynosiło ci radość kiedyś, a dawno tego nie robiłeś, czy nie robiłaś, bo zwróćcie uwagę, że dzieci są w stanie permanentnej radości. Robią różne rzeczy, które są zabawą, które są fajne, które są przyjemne, które są miłe. Chciałbym, żebyś sobie przypomniał, co takiego przynosi ci radość i to dzisiaj zrobił, albo to dzisiaj zaplanował, ponieważ to jest w pewnym sensie kwintesencja tego, co warto robić w życiu, bo wiecie, przeszłość już była. Przeszłość to jest Właściwie jest w formie wspomnień zapisana gdzieś tam w naszym umyśle. Przyszłość jeszcze nie była i będzie, budzi niepokój czasem albo nadzieję. A teraz warto robić takie rzeczy, które nas energetycznie pozytywnie ładują. Więc wymyśl sobie i spróbuj dzisiaj taką rzecz, jeżeli to w ogóle możliwe zrobić, a jeżeli nie, to zaplanować na najbliższy czas. Co jeszcze? Pobiegłem dziesięć kilometrów w przyzwoitym czasie czterdzieści pięć minut pięćdziesiąt dziewięć sekund, co w okresie roztrenowania jest bardzo przyzwoitym czasem, jak na mnie w moim podeszłym wieku. I to właściwie taki komentarz do ludzi, którzy biegają, bo jeżeli nie biegasz, to nie masz pojęcia, co powiedziałem właściwie. Dobrego dnia. Zapraszam dzisiaj, jeżeli nie, nie wiesz jeszcze, jest webinar o tym, że kryzys jest szansą. Dzisiaj wieczorem o dwudziestej. I jak tą szansę wykorzystać, bo wierzę głęboko, że jest. Więc jeżeli masz ochotę, to napisz pod filmem, że chcesz wziąć udział, albo napisz do mnie wiadomość prywatną. I do zobaczenia wieczorem, do zobaczenia jutro na kawie. Trzymaj się, dobrego dnia i rób rzeczy, które przynoszą ci radość. Cześć.